Słuchajcie, kochani, jak dobrze jest mieć obie konsole w domu, bo właśnie sobie sprawdzimy demo Tekkena 8 na PlayStation 5. Akceptujemy wszystko. Jedziemy, ok, ta ikona wyświetlania, dobra, bardzo się cieszę. Tryb fabularny, wprawa do po salonie gier. Gracz kontra CPU. Tak sobie klasycznie sobie weźmiemy, żeby zobaczyć wiele nowych mechanik. Ja teraz przez to nie chcę żadnego trybu specjalnego. W bijatyki gramy lewa. O, fajnie, że można sobie stronę wybrać. Kogo mamy do wyboru? Słuchajcie, jest oczywiście Paul, jest Jin, jest Kazuya i jest Nina. Zawsze najbliżej mi było do Paul Phoenix. I będziemy Kazuya na średnim. Zobaczymy sobie, słuchajcie, jak to wygląda, jak to śmiga. Ciekawe, czy są jakieś tryby graficzne. Get ready for the next battle. Yahoo! Dość tych żartów. Czyli mamy polską wersję. No, solidnie to wygląda, wam powiem. Poczekajcie, ustawienie dźwięku kontrolny postaci. Szybki wybór menu. Dobra, później sobie zobaczymy. Dlaczego jakieś takie ciosy specjalne? Jezu, co to w ogóle za... Co to w ogóle za jakieś... Ale jakieś takie, co to za sterowanie w ogóle? Poczekajcie. Bo czegoś takiego to ja nie lubię. Ustawienie kontrolera. Wybierz postać, wybierz szybki wybór. A umiem i bez tych waszych... O. Pamięta się te ciosy, kiedyś się grało. Bardzo fajnie, bardzo fajnie wygląda, naprawdę. Nie jakoś mega nie wiadomo jak, ale bardzo przyjemnie.
O, nie wiem, co to było, ale mi się podobało. I dobiteczka. No pain, no gain. Wybierz postać. Zagramy sobie, słuchajcie, ja nie będę tu Paul, tylko sobie ten. I teraz weźmiemy inną arenę. Phoenix Suns. Prawie jak Phoenix Suns. <laughs> Get ready for the next battle. O, proszę. No tutaj już tak. Ja. Spróbujemy mu. No, dawaj. O, panie. Dobra, bo stoi niegramotny. No ta arena już mniej impresyw wygląda. A, bo tu się tym jakoś łączy, jakieś takie. Nie no, proszę ciebie. Cicho, cicho. KO. Ła! No ustawiłem, słuchajcie, na średni. Teraz może weźmiemy coś, żeby się więcej działo. I przetestujemy jeszcze. Wybierz postać. Damy. Kogo my tu w ogóle mamy? A szkoda, że sobie nie możemy chociaż tam przejechać. Ale sporo postaci jak na dzień dobry. Damy wysoki, żeby się coś, wiecie. Let's get this over. I zobaczymy tą trzecią arenę i będziemy kończyć. Wall break. Nigdy Tekkenowy jakoś mega nie byłem. Lubiłem sobie pograć Tekkena, ale żeby być jakimś mega zapaleńcem. No Tekken 2, Tekken 3 wiadomo, ale później Soul Calibur, Soul Edge, Virtua Fighter.
Ale tu muzyczka bardzo fajna, wam powiem. No niby wysoki, a dalej stoi jak drewno. Nie rozumiem. To jest ten wysoki poziom? O ty. Z tego wiem, że ma łamanie. O! O, fajne. Sio! Fajne, spoko. Ale powiem wam, że drewniakiem jestem, nie można. Chciałbym dżagielka zrobić i nie jestem w stanie tego. I dawaj, ciśnij, i ciśnij. No dobra, kochani, co tu więcej? Taki krótki filmik. Tekken 8 demko do sprawdzenia. Dziękujemy za zagranie w demo Tekken 8. Jeżeli chcesz dalej korzystać z tego trybu, pełna wersja za free 30, przejdź do ekranu zakupu pełnej gry. Nie, nie. Ale tak, spoko, fajna gierka. Poczekajcie, zobaczymy jeszcze, czy są jakieś tryby. Postaci, ok. Menu całkiem, powiem wam, też spoczko. Muzyczka fajna. Ustawienia gry. Zobaczymy, czy są jakieś dwa tryby. Przywróć domyślne. Wibracje dźwięka, kontrolę ekranu. Zobaczmy. Ustawienie nasycenia koloru średnio wysoki. Dajmy wysoki. Zobaczymy umowę licencyjną. Zobaczmy, czy się coś poprawiło. Jeszcze raz sprawdźmy. Wysoki. I zobaczmy, czy te kolorki, słuchajcie się, no chyba jakieś takie są lepsiejsze.
Paul Phoenix. To może Kazują z Jinem sobie pykniemy i Paula przemielimy. Loadingi bardzo szybkie, wszystko fajnie działa. Chyba ta pierwsza arena zdecydowanie najfajniej wygląda. Urban Square. Koi. Rio. Ale zobaczymy tym, jaki jest. Zobaczymy sobie te ciosy chociaż, żebym... O, fajne. Uuu, fajny cios. A, to na hicie jakieś inne ciosy mamy. Nice. Ho! Mashing jednym przyciskiem, ale powiem wam, że przynajmniej to teraz wygląda to impressive. Wygląda to impressive, no ale wiadomo, nie tak się gra. Można się tego wszystkiego nauczyć. Chciałem wam po prostu trochę bardziej widowiskowo pokazać. To wszystko, kochani, demo Tekken 8 do pobrania. Sprawdźcie sobie za darmochę. Naprawdę fajna i przyjemna gierka. Wygląda miło, więc sprawdzimy. Na pewno będzie masa fanów, masa turniejów. Gra ma strasznie dobry... Ojejku, jak to teraz powiedzieć? No ten swój e-sport, e-sport turnieje, więc na pewno będzie żyła. Zapowiada się naprawdę wybornie. To wszystko, kochani, trzymajcie się, cześć, yo!